Dzisiaj temat, którego jeszcze na naszym kanale nie było, a mianowicie hodowla koni zimnokrwistych. Jesteśmy w miejscowości Stary Targ w województwie pomorskim, gdzie odwiedzamy gospodarstwo prowadzone przez rodzinę Witka, a z nami są panowie Tomasz i Michał, właściciele gospodarstwa. Panowie, skąd ta hodowla koni? Jaka tu jest historia tego, jak to u was obecnie wygląda, ile jest sztuk?
No, hodowla koni była w naszym gospodarstwie zawsze prowadzona. Wcześniej było troszeczkę koni wielkopolskich, ale ostatecznie, kiedy ja zacząłem gospodarzyć, tylko i wyłącznie konie zimnokrwiste i to są konie zimnokrwiste w typie sztumskim. A hodowla jest hodowlą zachowawczą od 2008 roku, a więc już 16 lat.
Dobrze, teraz pytanie do syna. Na jakim areale dzisiaj działacie? Jakie są to gleby, jakie uprawy prowadzicie?
Gruntów ornych w tym momencie jest dokładnie 60 hektarów. Traw mamy około 20 hektarów, żeby tutaj zapewnić jedzenie dla tego całego stada. Na grunty, na których tutaj pracujemy, trafia się trzecia klasa, ale przeważnie jest to czwarta i piąta. Uprawy, które są tutaj u nas w gospodarstwie, to zacznę od rzepaku. W sumie to od ubiegłego roku, bo pierwszy raz został u nas w gospodarstwie zasiany rzepak 2,5 hektara, co prawda niewiele, no ale tak na próbę. Poza tym jest jęczmień, owies, żeby też tutaj konie wykarmić, głównie pszenżyto, bo tak się to u nas najlepiej sprawdza. Żyta też jest dosyć sporo, pszenica rzadziej, no i od 3 lat groch.
Czyli część, rozumiem, sprzedajecie, część tutaj jako baza paszowa dla koni.
Większość jest sprzedawana, właściwie to ze zbóż zostaje tylko owies, cała reszta jest sprzedawana. A jeśli chodzi o groch, no to z ubiegłego roku jeszcze sobie zostawiliśmy, żeby z materiału własnego zebranego był po prostu materiał na poplon.
Pana czas poświęca pan na gospodarstwo, czy jakoś jeszcze inne zajęcia?
Poza gospodarstwem od 4 lat pracuję jeszcze w Państwowej Straży Pożarnej.
Czyli trzeba to tutaj dzielić, żeby móc funkcjonować.
No akurat praca w Państwowej Straży Pożarnej jest o tyle dobra, że jeżdżę tam na służby 24-godzinne, także mogę to bardzo fajnie połączyć tutaj z pracą na gospodarstwie. Później mam 2 doby wolne, także zawsze to jakoś idzie zgrać, czy to z siewami, czy ze żniwami.
Wrócę do pana, panie Tomaszu. Powiedział pan, że od 2008 hodowla tutaj jest prowadzona, czy jest prowadzona hodowla zachowawcza. Jak wygląda opłacalność tego typu tematu i jak w ogóle wygląda praca z tymi końmi na co dzień?
No, praca z końmi, wiadomo, to nie jest łatwe zajęcie, a szczególnie w okresie, kiedy zaczynają się porody. A więc trzeba tego naprawdę dopilnować, żeby tego potomstwa trochę było, tak? No w tym momencie nie ukrywam, że opłacalność hodowli koni jest praktycznie zerowa. Od pewnego czasu zmieniło się to.
Co tutaj się wydarzyło, że taka zmiana nastąpiła?
Przede wszystkim zmiany w programach ochrony zasobów genetycznych od ubiegłego roku. No to są główne przyczyny właśnie tego załamania, można powiedzieć, dlatego że Instytut Zootechniki wprowadził nowe zasady w programach. No ta opłacalność, tak jak przed chwilą powiedziałem, spadła.
Właśnie, jeśli chodzi o tą opłacalność, z czego tu jest główny dochód, jeśli chodzi o tą hodowlę koni, jakie jest ich przeznaczenie? Bo rozumiem, że kiedyś były one wykorzystywane po prostu do pracy.
Tak, no kiedyś były wykorzystywane do pracy, to znaczy no w niektórych gospodarstwach te konie są rzeczywiście też w agroturystyce wykorzystywane. Są jakieś tam gospodarstwa, w których są klacze mlecznie wykorzystywane. W większości to one są utrzymywane w gospodarstwach. Chodzą sobie i jedzą, jeżeli można tak powiedzieć.
Czyli z dziada, pradziada pewnie były, są i miejmy nadzieję będą.
Tak, to jest. To znaczy tak, no jest całe grono hodowców, ale muszę powiedzieć, że to jest grono hodowców starszych, bo tych następców nie widać. Młodzi po prostu nie przejmują tego i te hodowle rozpadają się i nie ma następców.
Macie pewnie jakieś dodatkowe dopłaty do tego typu hodowli. To jest pewnie jedno, jeśli chodzi o dochód, ale część, rozumiem, zwierząt również sprzedajecie.
Tak, no jest, mamy dopłaty od momentu wejścia tego programu w życie, a więc od 2008 roku. Dopłaty są do każdej klaczy i od ubiegłego roku są również dotowane ogiery.
Jeśli chodzi o sprzedaż, jak to wygląda rocznie?
W poprzednich latach można było łatwiej sprzedać ten materiał hodowlany. To zapotrzebowanie na rynku, mówię, po zmianach w programie drastycznie, drastycznie zmieniło się. Tutaj ceny źrebiąt, to znaczy odsadków, które były w ostatnich latach, były naprawdę na takim zadowalającym poziomie, a więc w granicach 5-6 tysięcy można było uzyskać za dobry materiał hodowlany, czy to ogierka, czy to klaczkę w wieku 6-7 miesięcy, tak? W tym momencie ta cena jest tak niska i waha się już w niektórych rejonach na poziomie 2,5 tysiąca złotych za odsadka. To można powiedzieć, że to już jest katastrofa w tym momencie. Te 2,5 tysiąca złotych, pamiętam, że to jest cena z końcówki lat 80., początku lat 90. W tym momencie część hodowców rezygnuje całkowicie z hodowli koni i te stada koni w Polsce to nie tylko u nas w naszym rejonie, ale również w całej Polsce znikają.
Panie Tomaszu, jeszcze jedna kwestia. Jest kilkadziesiąt koni w stadzie. Czy są jakieś wyjątkowe, jakieś czempiony nagrodzone?
No jest ogier, który jest naprawdę wartościowym ogierem, ogierem sztumskim. Są klacze, wiadomo, lepsze i gorsze. No, są takie, które były premiowane na wystawach, ale są również takie, które nigdy nie były. O.
Ale te wystawy na terenie tylko naszego kraju, czy gdzieś za granicą również bywaliście?
Nie, nie, nie. To tylko wystawy, które były organizowane na terenie naszego kraju. Taką najbardziej rozpoznawalną wystawą to jest coroczny czempionat konia sztumskiego w Starym Polu na początku czerwca odbywa się.
Dobrze, jeszcze kontrowersyjny temat, ale jednak temat, który istnieje, czyli czy te konie są wykorzystywane również na mięso?
Tak, proszę Państwa, te konie są wykorzystywane na mięso, a więc te, które nie nadają się do hodowli, tak, które są wyselekcjonowane, trafiają na mięso.
Jak wygląda ta selekcja?
Komisje państwowe kwalifikują i klacze, i ogiery do dalszej hodowli. Te, które nie nadają się, trafiają na mięso.
Właśnie, a jeśli chodzi o rozmnażanie tutaj tego stada, jak to wygląda? Czy to tutaj się odbywa w sposób naturalny, czy pan jakoś, że tak powiem, pomaga zwierzętom?
Rozród odbywa się u nas w sposób naturalny, a więc klacze są kryte z ręki, a więc w ten sposób, że no klacz doprowadzana jest do ogiera.
Dlatego takie pytanie, żeby tutaj zachować czystość tej rasy, to jest pewnie też bardzo ważne, prawda?
Przed każdym sezonem kopulacyjnym trzeba sprawdzać zestawienia ogierów przeznaczonych do krycia tych klaczy. Te ogiery są co roku kwalifikowane przez Instytut Zootechniki do rozrodu. Nie można dobierać sobie dowolnych, to znaczy innych ras.
Powiedzieliśmy sobie więcej o koniach, to wrócę teraz może do syna. Syn, rozumiem, z końmi dalej również będzie pracował kolejne lata. Miejmy nadzieję.
Powiem szczerze, że trudno mi na ten moment powiedzieć, jak to dalej będzie wyglądało. Myślę, że też duży wpływ na to, no nie oszukujmy się, będzie miała opłacalność, tak? A na tą chwilę no tutaj działamy wspólnie, wiadomo, i w polu, i w stajni przy koniach. No ale z tą hodowlą dalszą, no to zobaczymy.
Czy zatrudniacie kogoś również z zewnątrz?
Jeśli chodzi o pracowników, no to na tą chwilę żadnych pracowników nie mamy. Jeśli chodzi o podział prac, no to powiem tak, w tym momencie wygląda to u nas tak, że większość prac w polu wykonuję ja. Wiadomo, w sezonie no, nie byłbym w stanie zrobić wszystkiego sam, więc ja Koszę zboże, siedzę na kombajnie. Zboże odwozi tata bądź brat, bo też mam brata. W stajni większość prac wykonuje tata.
Dobrze, ważna kwestia, którą już niejako poruszyłeś, mówiąc o kombajnie, to sprzęt, jakim tutaj dysponujecie. Jak to wygląda? Jakie ciągniki pracują w gospodarstwie? No i czy wszystko robicie właśnie we własnym zakresie, czy jakieś usługi najmujecie?
Robimy wszystko we własnym zakresie poza rozrzucaniem wapna. Kombajn mamy swój, ciągniki mamy swoje, sprzęt też. No, co prawda są to starsze maszyny, jeśli chodzi o ciągniki i kombajn, bo ciągniki mamy dwa większe. Są to Fendy 614, jeden jest to Fendt 614 LS, drugi LSA. Kombajn to John Deere 975. Też wiekowy kombajn, ale na tych hektarach, na których gospodarujemy, w zupełności wystarcza. Tutaj nie myślimy nad zmianą.
A jeśli chodzi o sposób uprawy, jak to wygląda, uprawa bezorkowa czy płużna?
Od kilku lat pracujemy już tutaj tylko z uprawą bezorkową. Odeszliśmy od pługa, dlatego że po wprowadzeniu tej uprawy, po pierwszym roku zauważyliśmy dużą, dużą różnicę, jeśli chodzi o plonowanie. Po pierwszym roku po prostu tego zboża było o tonę bądź nawet półtorej więcej niż przy tej uprawie płużnej. Dużym plusem przy tej uprawie jest też to, że można zrobić wszystko szybciej. Tutaj nie trzeba się martwić o ten czas, czy no, na przykład tutaj tak jak teraz zaczęliśmy uprawiać rzepak, w te okienko łatwiej jest się wstrzelić i nie zajmuje to tyle czasu. Kolejnym plusem jest też to, że odbudowuje nam się próchnica, tak? Bo takie też jest moje zdanie i po wielu rozmowach z innymi rolnikami, którzy też przeszli z uprawy płużnej na bezorkową, to też zauważyli, że ta próchnica w tej wierzchniej warstwie, najbardziej dostępnej dla tych upraw naszych, no, odbudowuje się i widać, że ma to coraz lepszy wpływ i na te plony. Tak?
Padła kwestia wydajności, więc o wydajności jeszcze zapytam, jak to było w tym roku w żniwa?
W tym roku, jeśli chodzi o pszenżyto, no to średnia to była gdzieś tam w granicach 7,5 tony. Dochodziło też do 8 ton. Wiadomo, jaki był rok. Był troszkę słabszy od ubiegłego. Jeśli chodzi o uprawy jare, no to nie wiem, czy na wszystkich, czy w całej Polsce tak było, no ale u nas no nie do końca to wyszło tak, jak człowiek by sobie tego życzył. Tamten rok też był dużo lepszy. Groch sypał w granicach 2,5 tony. Owsa, powiem szczerze, nie ważyliśmy, bo to wszystko trafia do nas, do bina, także to i tak idzie tutaj na paszę, tak, dla koni.
Wszystko od razu, to co miało być sprzedane, sprzedajecie od razu w żniwa, czy część przechowujecie?
Wszystko było w tym roku na bieżąco wywożone, w magazynach nie ma nic, jedynie co, no to zostało trochę grochu.
Na jakieś tam poplony, które ewentualnie miałyby być jeszcze w tym roku zasiane albo tam na przyszły rok.
Wrócę jeszcze trochę do koni. Panie Tomaszu, jeszcze właśnie pytanie do pana, bo jak widzimy, wywiad przeprowadzamy w ciekawym, bardzo ciekawym towarzystwie, więc widać duże zaufanie do tych zwierząt, które są jednak zbudowane potężnie. Ile one ważą i jak to jest, że tutaj jest taka więź, zaufanie między wami?
Średnio, proszę Państwa, no, ogiery sztumskie mogą ważyć więcej niż tonę, tak? Klacze są oczywiście mniejsze, no ale średnio to wychodzi u klaczy 700-800 kilo, tak? Jeżeli są w dobrej kondycji. U nas konie są dlatego, to znaczy one mają do nas takie zaufanie, dlatego że my praktycznie codziennie chodzimy pomiędzy nimi, pomiędzy tymi końmi. Źrebięta rodzą się na stanowiskach, to znaczy porody odbywają się na stanowiskach, tam gdzie klacze są wiązane i te źrebięta po korytarzu chodzą sobie pomiędzy nami. I dlatego jest takie zaufanie do nas. One po prostu nie boją się ludzi.
Ale to jest też cecha tej rasy właśnie?
Znaczy na pewno, ale jeżeli nie przebywa się dużo z końmi, to one też się inaczej zachowują.
Panowie, to teraz jeszcze na koniec takie wspólne pytanie do was obojga. Jak widzicie przyszłość tego gospodarstwa? Jakie są wasze plany?
To znaczy ja mam nadzieję, że syn będzie dalej prowadził to gospodarstwo.
Ja powiem tak, no chęci są duże, motywacja na tą chwilę może troszkę zmalała ze względu na tą całą sytuację na rynku. Ceny tych płodów rolnych, które sprzedajemy i też tak jak tutaj tata wspominał o tej sytuacji na tym rynku końskim. Ja się nie poddaję, będę dalej, że tak powiem, ciężko pracował i zobaczymy, co kolejne lata przyniosą, no ale jest zawsze mam taką nadzieję, że jednak będzie lepiej. Wiadomo, to jest taki zawód, że raz jest lepiej, raz jest gorzej. Wszystko jest zależne też tutaj u nas od pogody. Nie zawsze może być, no nie zawsze jest kolorowo, ale trafiają się lata, w których jest naprawdę fajnie, ciekawie. Plony są na bardzo zadowalającym poziomie, także tak jak powiedziałem, ja się na pewno szybko nie poddam i będę to kontynuował, ile się tylko da.
No właśnie, to chyba na koniec warto byłoby jakoś, nie wiem, zaapelować, bo przedstawiliśmy ten ważny problem, żeby tu jakieś może zmiany weszły, prawda?
No jak najbardziej. No mam nadzieję, że jednak nasi rządzący obecnie spojrzą na problem rolników, czy w ogóle ogólnie rolnictwa polskiego, żeby jakoś zadbać o tych rolników, bo wygląda to nieciekawie w tym momencie.